Od kogo? A ja ich nie prosiłem o to. No. Już jest ustalone. Tak. Stań za
Ja swoim zrobię, nie?
Dobrze,
Tylko no, gdzie mamy właśnie? Ja muszę jakoś wyjść.
Bliżej.
Jeszcze bliżej, tak żeby... Dobra, zaczynamy, Paweł. Czy możemy zaczynać?
Po hejnale. Po hejnale.
Może chodź, Ania, tu w środek. Będzie lepiej. <laughs>
Okay. Mhm. Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji Państwa. Wiosna kalendarzowa wczoraj zawitała do nas. Wiosna Roberta Biedronia jest tutaj dzisiaj u Państwa w Łomży. Nazywam się Paweł Krutul, jestem szefem sztabu w wyborach do Europarlamentu z okręgu trzeciego, czyli podlaskie i warmińsko-mazurskie. Jutro odbywa się w Palladium w Warszawie konwencja Roberta Biedronia, gdzie zostanie przedstawionych 13 jedynek, które będą nasze reprezentowały w wyborach do Europarlamentu. Następnie 9 kwietnia Robert będzie współprezentował jedynkę z naszego okręgu numer 3 w Białymstoku. Na tą konferencję serdecznie Państwa zapraszamy. <clears throat> Okej, przekazuję głos koledze.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Janusz Borowik, skarbnik i również komunikacja w sztabie wyborczym do Parlamentu Europejskiego. Czas wyborów to wybory bardzo ważne, wybory, które nam powiedzą na pytanie, czy chcemy Polskę konserwatywną, czy progresywną, czy chcemy być w Europie o takich treściach, czy też chcemy zniszczyć to, co do tej pory stworzono. Czy widzimy europarlamentarzystów w koalicji z Viktorem Orbanem, czy też nie. Bardzo ważną kwestią jest też to, żebyśmy wszyscy Polacy zrozumieli, że to nie są mało ważne wybory. Te wybory dokonane na najbliższe 5 lat będą skutkowały na kolejne 30 i to trzeba rozumieć. Ludzie muszą się obudzić i tutaj apel do pana Schetyny i do pana prezesa Kaczyńskiego. Możemy się nie zgadzać, możemy kłócić się, chociaż to jest wasza domena, ale z jednym się musimy zgodzić. Wszyscy musimy iść do wyborów, podjąć zdecydowane kroki ku temu, by Polska była demokratyczna, praworządna, tolerancyjna i bez wszelkich podziałów. Proszę bardzo.
Czy są jakieś pytania od Państwa?
Ktoś z Państwa jest z Łomży?
Nie, nikt nie jest z Łomży.
Tak jak wspomniałem, miałem przyjemność 2 lata mieszkać w Łomży. Bardzo miło ten czas wspominam. Tutaj też uczyłem się kiedyś. Wspaniali ludzie, otwarci, czego też dowiodła burza mózgów, którą przeprowadziliśmy w Łomży, na której było mnóstwo ludzi bardzo zaangażowanych w rozmowę, w dialog. Byli ludzie i o zabarwieniu konserwatywnym, którzy też jednak zrozumieli, że należy być otwartym, nie wolno się zamykać na przestrzeń publiczną i spojrzenie innych ludzi. Łomża dla nas jest bardzo ważnym punktem na mapie, tu są bardzo porządni ludzie i myślę, że nasze treści też przypadną im do gustu.
A czy ktoś z Łomży jest z Wiosny działaczem?
Tak, są działacze bezpośrednio z Łomży. Niemniej jednak zapraszamy sympatyków, ewentualnie, którzy chcieliby się przyłączyć do nas.
To ci działacze Wiosny z Łomży nie chcą się ujawnić? Jak to jest?
Nie, my mamy taką dzisiaj objazdową trasę. Dzisiaj też mamy konferencję w Suwałkach, przedwczoraj była w Białymstoku. Objeżdżamy największe miasta województwa podlaskiego i warmińsko-mazurskiego, tak mamy podzielone role. A dzisiaj też zbieramy podpisy na ulicach Łomży i innych mniejszych i większych miejscowości.
A ile tych członków z Łomży jest?
In blanco te podpisy zbieracie?
Znaczy w tej chwili akurat mamy
To znaczy?
Tak bez podania kandydatów?
już około 15 osób zainteresowanych jako sympatyków. Też pojawią się u Państwa na ulicach.
Poparcie listy wiosny.
Ale bez listy, tak?
Zobaczycie koszulki z hasłem Dodajmy
Tak, tak.
Proszę nam tą jedynkę poradzić, bo został wszyscy nie pojedzie.
Europie skrzydeł. Myślę, że będą te osoby widoczne i na pewno zapraszamy również Państwa, żebyście podpisali to poparcie dla nas.
Jeżeli chodzi o jedynkę, dopiero jutro mamy konwencję o godzinie 13 w Palladium i gdzie będzie przedstawione 13 jedynek z naszej partii.
Tak jak
Jedynka będzie z województwa podlaskiego czy warmińsko-mazurskiego? To może
Z trzeciego okręgu.
z trzeciego okręgu jutro będzie wszystko wiadomo, to już tylko parę godzin nas od tego dzieli. Szanowni Państwo, też odpowiadając na to pytanie,
Byli wskazać 10 nazwisk.
Tak.
Będzie tam choć jedna z
Jest duże prawdopodobieństwo, ale jutro się wszystkiego Państwo dowiecie. Nie możemy dzisiaj powiedzieć.
Szanowni Państwo, jesteśmy ze sztabu, tak?
Jutro się dowiemy, czy będzie kandydat z Łomży.
Tak.
Okej, to przynajmniej to jest.
Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, jesteśmy ze sztabu wyborczego, tak?
Bo jutro będzie.
My nie reprezentujemy stricte lokalnej społeczności, natomiast naszym zadaniem jest przedstawić coś, co też nie dodaliśmy. Hasło wyborcze Komitetu Wyborczego Roberta Biedronia Wiosna jest: dodajmy Europie skrzydeł. I do tego zachęcam wszystkich.
Proszę powiedzieć, czy Wiosna Biedronia popiera strajk nauczycieli?
Jak najbardziej jesteśmy za tym, żeby nauczyciele byli dobrze wynagradzani. To, co dzieje się w tej chwili, łącznie z dzisiejszym występem pani minister, można nazwać tylko kpiną, drwiną z tego środowiska i jest to niedopuszczalne, co się dzieje. Nauczyciele muszą być dobrze wynagradzani, ich ciężka praca musi być doceniona. Jest to podstawa całego społeczeństwa, ponieważ tak jak wychowujemy i edukujemy dzieci, to rzutuje potem na całe życie narodu, tak? To może górnolotne słowa, ale taka jest prawda. Jak wychowamy te małe pierwiastki społeczeństwa, tak później to wszystko się odbije w życiu przyszłym.
Powiedział pan coś takiego, czym chcemy widzieć tych naszych europarlamentarzystów w towarzystwie pana nawiązujący taki bardziej przyziemny problem, czy w ogóle będziemy widzieć tych europarlamentarzystów, bo tych, których mamy do tej pory, to właściwie nie widujemy. Także.
Szanowni Państwo, to zależy tylko od Was, od społeczeństwa. Dlatego to, co mówiłem, pełna mobilizacja. Wszyscy muszą zrozumieć, to są bardzo ważne wybory. To jest kolejne 30 lat jakiejś opcji politycznej w całej Europie, również w Polsce.
A skąd te 30 lat na razie?
Szanowny Panie, zniszczyć jest bardzo łatwo, tak? Jeżeli najbliższe 5 lat będzie dążyło do zniszczenia demokracji i praworządności w całej Europie i do rozpadu tej pięknej struktury w postaci Unii Europejskiej, konsekwencje będą nieodżałowane.
Skąd podejrzenie, że jakiekolwiek siły chcą rozwalić demokrację?
Prawicowy populizm szerzy się naokoło, to jest dostrzegalne chyba dla każdego. Nie jest to zdrowa tendencja, dlatego też społeczeństwo musi odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chce to popierać, czy chce się temu stanowczo przeciwstawić.
Czy któryś z Państwa ma doświadczenie polityczne?
Ja.
A jakie?
Wcześniej byłem członkiem Nowoczesnej w Białymstoku.
I jako zawodnik.
Członek zarządu województwa.
Co?
Członek zarządu województwa.
Nowoczesny.
Tak jest.
Od dawna?
2 lata byłem. Od 2015 roku do 2017.
To nie udało się Nowoczesnej wygrać?
No rozstałem się z tym środowiskiem i przystąpiłem do ruchu Biedronia na początku i teraz do partii. Wszystko. Dziękujemy bardzo.
Okej, w takim razie dziękuję bardzo Państwu za przybycie.
Dobra, podpisy.
Może jakieś ogólnie to zdjęcie zrobimy takie?
Ja potrzebuję kartkę, bo ja tej kartki nie mogę już użyć. Ona jest dla mnie zbyt cenna.